Dzień dobry kochani, tak sobie testuję Facebooka, bo coś mi kombinuje system, nie chcę, sprawdzałam, czy mogę się transmitować do grup w trakcie bana, ale chyba nie. Zaraz zobaczę, czy tutaj nadal mogę się transmitować, żeby móc zrobić live'a o 16:00. Live Bliźniacze Płomienie, ale przez pryzmat psychologii, czyli style przywiązania, w tym przypadku bezpieczne i pozabezpieczne, no i oczywiście uciekający i goniący płomień, czyli plusik i minusik, czyli styl lękowy i unikający. To będziemy sobie omawiać w dzisiejszym live'ie o 16:00, a wieczorem, takim wczesnym wieczorem klucze osobiste, czyli EZO Coaching, kurs dotyczący radzenia sobie ze stresem, jak uwolnić emocje, przełożony jest na czwartek na godzinę 12, więc nie będzie to kolidowało z naszymi live'ami. Także do zobaczenia. Widzę, że ktoś mnie ogląda, czyli mogę nadal publikować. Super. Mam nadzieję, że jakość tego jest dobra. To do zobaczenia około godziny 16 na live'ie ezoteryczno-psychologicznym, czyli takie spojrzenie na duchowość, ezoterykę, ale przez pryzmat wiedzy, umysłu i doświadczenia. Do zobaczenia. Pa, pa.